Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jak możecie zauważyć, dostałem kolejny sprzęt do testu. Także ja biorę się za odpakowanie tego pudełka i przechodzimy do odcinka. Małe pudełko oraz duże pudełko. Słuchajcie, tutaj odpakowujemy szybko te pianki i sprawdzamy, co my tutaj mamy. Słuchajcie, wygląda na to, że w dzisiejszym odcinku będziemy testować laptopa Lenovo Legion siedem. Mamy tutaj powłokę, która ochrania tutaj wszystko. Czekajcie, ja sobie to wyjmę. Mam nadzieję, że mi nie wyleci. Ty, dobra, jest. Zapewne zastanawiacie się, co będziemy dzisiaj robić. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zobaczycie top model, ale na laptopie. I dzisiejszy top model będzie polegał na tym, że widzowie będą musieli ubrać skiny, które będą miały jak najwięcej szczegółów i będą jak najbardziej kolorowe, żebyśmy mogli dobrze przetestować tego laptopa. W sumie to jeszcze otwórzmy go i odpalmy, nie? Dobra, odpalam. Wszystko chodzi, zobaczcie, jaka piękna klawiatura kolorowa. Nice, nice, ładnie to wygląda. On mi się tutaj odpala i ja wam teraz wszystko o nim opowiem. Zapomniałbym jeszcze o małym opakowaniu, w którym jest zasilacz, no i kabel do zasilacza. A więc przejdźmy teraz do specyfikacji tego laptopa, czyli tak naprawdę co ten laptop posiada w środku, że jest taką mocną maszyną. A więc zacznijmy od grafiki. Mamy tutaj oczywiście kartę graficzną NVIDIA GeForce R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. Jest to karta szesnastogigabajtowa. Laptop jest wyposażony oczywiście w procesor. Jest to procesor A M D Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset H. Na pewno zastanawiacie się, ile cali ma ekran, a cali ma dokładnie szesnaście. A ekran to dokładnie szesnastocalowy W Q X G A o rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset, sto sześćdziesiąt pięć herców I P S pięćset nitów. Jeśli chodzi o dysk, no to mamy tutaj dysk S S D o wielkości jednego terabajta. Laptop wyposażony jest w pamięć o wielkości szesnaście gigabajtów. System operacyjny to oczywiście Windows dziesięć Home.
A few minutes later.
A więc zacznijmy od tego, że Fortnite jest grą turniejową. No i powinniśmy wymagać właśnie od sprzętu jak najwyższych klatek na sekundę oraz jak najmniejszych opóźnień systemowych. Przy mniej niż dwudziestu pięciu milisekundach dzięki technice NVIDIA Reflex i ponad stu czterdziestu czterech klatkach na sekundę na platformie GeForce R T X zyskasz przewagę nad konkurencją. Czyli ten sprzęt zapewni nam jak najwyższe klatki na sekundę oraz jak najmniejsze opóźnienia systemowe. I właśnie to przekłada się na hasło Frames Win Games. Ray Tracing jest możliwy dzięki karcie GeForce trzy tysiące osiemdziesiąt oraz dzięki innym kartom z serii R T X. I na czym to wszystko polega? Słuchajcie, sama technologia ray tracingu pozwala nam na kształtowanie światła, na symulowanie tego światła. Głównie polega to na tym, że obraz gry jest po prostu na totalnie innym poziomie. Mamy odbicia w wodzie, mamy odbicia w lustrach. Po prostu cała ta grafika wygląda dużo bardziej realistycznie. Następna technologia to dokładnie D L S S Nvidia. Jest to przełomowa technika renderingu oparta na sztucznej inteligencji. Zwiększa ona wydajność graficzną, przy czym nie obciąża naszego sprzętu. D L S S korzysta z potęgi sieci neuronowej z zakresu głębokiego uczenia, aby zwiększyć częstotliwość generowanych klatek przy zachowaniu pięknych, ostrych obrazów w grach.
D L S S pozwala nam na zwiększenie liczby klatek na sekundę nawet o kilkadziesiąt procent. Co ciekawe, coraz więcej gier wspiera tą technologię. Między innymi Fortnite, Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, Call of Duty Warzone czy nadchodzący Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Ostatnia technologia, którą wam przedstawię, jest to Nvidia Reflex. Technologia dostępna dzięki kartom R T X serii trzydzieści, zmniejszająca opóźnienia systemowe, czyli czas od kliknięcia do wyświetlenia na ekranie. Nie mylić z opóźnieniem sieciowym, które wynika z jakości naszego połączenia internetowego. Nvidia Reflex pozwala na szybsze reagowanie przez komputer i wyświetlacz na dane pochodzące z myszy i klawiatury, dzięki czemu gracze mogą szybciej namierzać wrogów i strzelać z większą precyzją. Mamy również coś dla twórców. Jest to dokładnie Nvidia Studio i Nvidia Broadcast. I są to narzędzia dla początkujących oraz dla doświadczonych twórców. Nvidia Studio, platforma oraz sterowniki wykorzystujące moc kart graficznych GeForce również poza gamingiem, na przykład przy edycji filmów czy pracach graficznych. Nvidia Broadcast jest to aplikacja dla początkujących i doświadczonych twórców oraz streamerów, która zwiększa jakość dźwięku i obrazu przez efekty jak wirtualne tło, automatyczne dopasowanie obrazu z kamery internetowej oraz usuwanie szumu z mikrofonu. Teraz przejdziemy do drugiej części tego odcinka, czyli przetestujemy sobie tego laptopa i sprawdzimy, jak sobie on poradzi właśnie w Fortnite, przy top modelu, przy full detalach i przy najbardziej szczegółowych skinach. A więc oglądajcie do końca. A więc możemy już przejść do odcinka i odcinek będzie polegał na tym, że właśnie zrobimy sobie top model, ale z jak najbardziej kolorowymi skinami, słodkimi skinami oraz najbardziej szczegółowymi. Najważniejsze jest to, że ustawiłem tutaj maksymalne ustawienia i włączymy sobie wyświetlanie klatek na sekundę, zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Także pierwsze co, no to zobaczymy na full detalach, a później zobaczymy na najsłabszych, ile klatek uda się wycisnąć. Ogółem wygląda to bardzo dobrze teraz. Ja już mam tutaj trzydziestu ośmiu widzów i myślę, że pora, żeby rozpoczynać. Także rozpoczynamy, no i lecimy. Także zobaczcie, mamy około sto klatek na sekundę na full ustawieniach. Musimy też oczywiście pamiętać, że mamy tutaj pełno ludzi i na samym początku, no, e, te klatki mogą spadać, ale jeśli popatrzymy się w drugą stronę, zobaczcie, mamy około sto osiemdziesiąt, dwieście klatek, czyli więcej niż mam na kompie teraz. No, ja nie wiem, ja mam jakiś komputer z, dektu-, z tektury. E, no i przejdźmy teraz do pierwszej tutaj rundy. Ja mam tutaj brońki, tutaj mamy wszystko. E, mamy około czterdzieści osób z tego, co e, mówiłem wam wcześniej. Także zapraszam pierwszą osobę i przypominam, proszę się tam nie tuc, halo, proszę się tam nie tuc z tymi kilofami. No dobra, musimy iść powyjaśniać, zrobić porządek na początek. E, Ty do tyłu, ty też do tyłu. Okej, widzowie, możecie jeszcze sobie zmienić skina, jeśli uważacie, że coś jest nie tak. Także najbardziej e, szczegółowy oraz najbardziej kolorowy skinek wygra. Mamy tutaj pierwszą osobę i czy to jest skin kolorowy? No jest on trochę, ma trochę on takich szarych, brązowych. No jest, są kolory, bo są włosy. Dobra, przechodzisz dalej. I pamiętajcie, taniec kolejny również ma być kolorowy. Tutaj no mamy tylko niebieski kolor i trochę pomarańczowego. Także byczku, przykro mi, Adam, pozdrawiam cię, no ale nie tym razem.
Gwiazdka, skrzydła, mega spoko, zapraszam dalej. Zobaczcie, mamy dużo klatek na sekundę, mimo tego, że tam jest dużo osób. Zobaczcie, w drugą stronę jak się popatrzy, no to mamy około dwieście, sto osiemdziesiąt, spadki do sto osiemdziesięciu, naprawdę mega fajnie to wygląda. Okej, ten skin jest mega kolorowy, zapraszam. Tutaj tak samo, no jest on trochę ciemny, ale trudno. Ten jest tak, tak samo piękny. Rybka, rybka, no tylko kolor, to miały, miały być kolorów więcej, halo. Ten skinek jest piękny. Dalej, co tu będzie? Taki skinek już mamy, ale przejdź, zobaczymy, co później pokażesz. Ten skinek oczywiście mega kolorowy. No w porównaniu, no to y, Black troszeczkę brakuje. Mamy tutaj starego skina kolorowego, dobra, niech będzie. Ten skinek, no oczywiście. Bohaterki, nie lubię bohaterek, wiesz o tym? Ale możesz przejść. Niech, niech to będzie jego dzień po prostu. Lama, lama, zapraszam. Tutaj kolejna disco lama. No pierwsza runda zawsze jest prosta. E, no, ale no nie, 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 nie dla wszystkich, nie dla wszystkich. E, pozdrawiamy Farala W S. E, takiego gościa już mamy, ale przejdź, żeby nie było. Ta babeczka też zapraszam dalej. Chociaż, nie, wiesz co, byczku? Sorry, jednak nie, wiesz dlaczego? Bo on jest bardziej kolorowy. Zapraszam. Laseczkę w ogóle wyeliminowałem. Sorry, laseczka, nie obrażaj się. No to jest fajne, dobra, przejdź. Um, to jest bardziej śmieszne. K C Zony, pozdrawiamy Zonego. Tutaj. No dobra, zapraszam. Ten skinek w porównaniu do tamtych jest no taki średni. Zapraszam dalej. O, pajac! To jest dobry, clown, pajac, cokolwiek. Lodzik oczywiście przechodzi. Pięknie to wygląda. Ej, naprawdę pięknie to wygląda. E, tu jest tylko zielony, Seba. Tutaj, mm, nie, nie, sorry polski klusek. Pozdrawiam cię, klusek, no ale no nie, nie tym razem. Tak samo ten skinek w porównaniu do tamtych też już raczej kiepsko. Tu niby jest kolorowo, no dobra, idź. Tu za mało kolorów. Niby jest kolorowy, ale no... Ojejku. Ojejku, kolego, sorry, Nikodem, przepraszam. Ojej, tu mamy czerwony i czarny, tylko Macioszek. Eee, no jest ładny, jest ładny. Dobra, idź. Eee, kosmitów już mamy bardzo dużo, pozdrawiamy. Takiego ziomka też już mamy. Tych mamy bardzo dużo, ale przechodź. Tutaj muszę zastosować coś takiego. A więc widzowie, wygląda na to, że pierwsza runda jest już za nami. O ty, gościu, panie Lamcia, panie Lamcia. On chyba poszedł na obiad. Dobra, widzowie, zobaczymy, czy on tu będzie na koniec odcinka. Czy tam, czy dołączy. Może dołączy do nas. Przechodzimy do drugiej rundy. Okej, runda numer dwa. Zapraszam na taniec, taniec, taniec tutaj. Poproszę. Mm, czy to jest kolorowe? No niby jest, ale no nie do końca. Dawać, dawać dalej. To jest kolorowe. No tutaj, no, <laughs> gościu się zna na rzeczy. Tu, zobaczmy. Zapraszam. I ten koleś zrobi tęczę, patrzcie się. O nie. No i o to chodzi, patrzcie się, pałeczki się tu zmieniają pięknie. Zapraszamy kolejną osobę. Kostka Rubika, kolorowa, tak, tutaj również. Tutaj. To też jest piękne, zapraszam dalej, zapraszam dalej. Tutaj, okej, niech będzie. To jest kolorowe, tu. Piękne, no piękne te tańce, naprawdę kozackie. Okej. Ale tutaj się odgapił, no ale no muszę go puścić, bo ładnie wygląda. Torcik, zapraszam. Czy ja tu w ogóle... No jedną osobę tylko wyeliminowałem.
Ty, ty, ty. No nie, byczku, no ja czekałem na jakiś kolor, a tu nic nie ma. Piękne. Zapraszam. O, ja czekałem na ten taniec, dokładnie. Zapraszam. Kosmita, co nam pokaże? No okej. W ogóle zobaczcie, jaki on ma plecak fajny. Eee, pasuje do skina, ale jest za mało kolorowy. Banieczki. No dobra, no dobra, dobra, niech mu będzie. Tutaj klaunik. Tęcza, okej. Fajny, fajny. W ogóle nie wiedziałem, że to jest w grze. A ty, gościu, gdzie tam? Pokaż, co tu masz. Torcik. I tu? O, czy to jest kolorowe? Ech. Sorry, Logic, no ale troszeczkę nie bardzo. Przepraszam. Lecimy do trzeciej rundy. No i mamy emotkę rzucaną. Hmm, pasuje do skina, ale zbyt mało. Zbyt mało kolorowe. Lecimy dalej. Co będziemy mieli tutaj? Kolorowe, świetnie. Przechodzimy. Yy, okej. Mhm, jestem ciekaw, co tu będzie. No to samo dałeś, byku. Dawaj coś innego, żeby się uratować. Dawaj coś innego, żeby się uratować. Szybko, pięć sekund, pięć, cztery. Nie, nie, byczku. Dawać. Lecimy dalej, kogo? Tęcza, pięknie. O takie emotki chodzi właśnie. Ym... No dobra, idź. Tęcza, okej. Teraz damy sobie na minimalne ustawienia i później wrócimy do najlepszych. Zobaczymy, jak na minimalnych to będzie chodzić. Okej, zobaczcie. dwieście F P S-ów mamy cały czas. Nice. Eee, dobra, przejdź. Kolejna osoba. Eee, nie, to nie jest kolorowe, sorry. W sensie, no niby troszeczkę jest, ale zbyt mało. Tu pasuje, pięknie, dalej. Mhm. Fajne. No tego już było pełno. Dawaj coś innego. Dawaj coś innego, szybko. Okej, idź, niech będzie. Miał dwie przygotowane. Eee, no dobra. Tutaj ten kosmita, coś tutaj. Motylek, nie podoba mi się. W sensie motylek już był. Sorry, Mikołajek, no ale... O, to pasuje, jest kolorowe. Dawaj dalej. Kosmita. Byku, ale to ma być emotka rzucana. <laughs> Dobra, przechodź. No dobra, niech będzie. O, masz szczęście, że się wykluł. I ostatnia osoba. No dobra, niech będzie, niech będzie. Ciekawe, czy tamten ziomek dalej tam stoi. Następna runda to jeden na jeden. Zapraszam po jednej osobie i która osoba będzie lepsza, ta osoba zostaje. Proszę tutaj, pięknie i pokażcie, co tutaj macie. Dobra. Wybrałem Tokio, przepraszam, tam był lepszy plecak. Zapraszam. Po... Kolejna osoba z lewych drzwi. No, tych skinów jest bardzo dużo. Możecie mnie przekonywać w jakiś sposób. Mamy, zapraszam dalej. Tutaj musimy to pousuwać. Lamorożec kontra taka różowa. Sorry, Lamorożec, <laughs> zapraszam kolejną osobę. Pojedynczo, pojedynczo. Lamorożec kontra bohaterka. Tu chyba wiecie, kto wygra. <laughs> Chyba wiecie, kto wygra. Zapraszamy Lamorożca. Kolejne osoby. Tutaj coś zrobisz? <laughs> Zrobiłeś, zrobiłeś najgorszą rzecz, jaką mogłeś, czyli dałeś ten taniec, który śni mi się po nocach, bo każdy używa tego tańca. No, zobaczmy, jaki tu jest plecak. No, byczku, przegrałeś plecakiem, przegrałeś plecakiem. Tamtą osobę zapraszamy.
Mm. No sorry, byku, ale przegrałeś na wstępie, bo tutaj jest bardzo dobry skinek. No i patrzcie się, no mamy szczęśliwca. Ty oczywiście przechodzisz dalej, zapraszam, no bo nie miał z kim walczyć. Każdy ma, każdy ustawia się przed ścianą, wszystkich zapraszam, wszystkich, wszystkich. I my wracamy do full ustawień, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać w finale. Okej, mamy full ustawienia. I teraz każdy daje spray na ścianę. Najlepsze cztery spraye przechodzą. Stop! I nie malujecie nic więcej. Nic więcej nie malujcie, ok? Który, który lepszy? Bo to są te dwa, dwa te same skiny. Obróć się plecami. Ok, już wiemy. Jedna osoba, no pan Panda, przykro mi panda. Okej, przykro mi chłopaki. Czekajcie, najgorszy skin. Mamy dwa te same skiny. Obróć się plecami i ty się obróć plecami. Okej. To już wiemy, kto przechodzi dalej. No i mamy cztery osoby. Zapraszam do finału. Wielki finał o P S C. Zapraszam, zapraszam. Wielki finał będzie polegał na tym, że wyeliminujemy najpierw dwie osoby, które nie będą miały szczęścia, no bo te wszystkie skiny są przepiękne. I teraz tak, dmuchacie każdy jeden balon. I teraz tak, ta osoba, która będzie miała drugi kolor taki sam, odpada. Nadmuchajcie kolejny balon, drugi. Okej. Okej. I teraz znowu to samo, nadmuchajcie kolor numer trzeci balon. Dobra, zielony, zielony. Także wiemy, kto nam odpada. No, no i zejdźcie na dół. I mamy dwie osoby. Tutaj, tutaj to polegało na tym, że każdy skin już był bardzo fajny, ale nie chciałem decydować, kto ma odpaść, no bo tak naprawdę, no tak jak mówię, każdy skin był fajny, więc niech los zadecyduje. A teraz, chłopaki, wy zapraszam was teraz pod tą ścianę. Musicie robić teraz wszystko, żeby mnie przekonać do tego, że to właśnie wy zasługujecie na wygraną. E, najbardziej kolorowe rzeczy wygrają. No mi najbardziej, szczerze wam się podoba, szczerze wam powiem, że mi się podoba najbardziej tego wszystkiego. No wydaje mi się, że no clown, sorry byku, ale no wydaje mi się, że najlepszym skinem tutaj w tym top model jest pan Clowni. Panie Clownie, proszę... A, czekaj, zobaczmy, czy ten ziomek żyje. Yy, ziomek chyba poszedł na obiad. Także wygrywa dzisiaj ten tutaj ziomek, wyeliminujmy, zobaczmy, kto to jest. Uwaga, uwaga. No i proszę państwa, S G Miko wygrywa dzisiaj top model. A więc widzowie, my już jesteśmy po teście i mega fajnie to wszystko wygląda. Mega dużo klatek na sekundę. W sumie nie ma się co dziwić, ponieważ mamy tutaj kartę GeForce Nvidia R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. Również wspominałem wam wcześniej o tych wszystkich technologiach, w które jest wyposażony ten laptop. I to właśnie dzięki tym technologiom jesteśmy w stanie zyskać przewagę w takich grach jak Fortnite, czy też w innych grach sieciowych takich jak Call of Duty. Także to daje nam przewagę. No i co widzowie, jeśli jesteście zainteresowani, linki będziecie mieli w opisie do tego laptopa. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i widzimy się prawdopodobnie w kolejnym teście. Trzymajcie się, piona!